Gdzie my jesteśmy? Słuchajcie. Co? Ej, to wygląda jak dom ekipy. Wchodzimy tam, słuchajcie. Kurczę, no, ale ciekawe, czy ktoś tam w środku będzie. Coś bardzo cicho tutaj jest. Aż za cicho, słuchajcie, ale wchodzimy. Troszkę się rozejrzymy. No, opuszczony dom. To jest chyba jakaś stara ekipa. No, ale dobra. Słuchajcie, tutaj jakieś kartony w ogóle. Co to tutaj jest? A co my tu ma... Lody ekipy? Czyli ktoś tu musiał być. Wyglądają na świeże. Co to jest za głos? Co? Co to jest, kurwa? O kuźwa.